Cześć, witajcie, z tej strony Rex. Witam was wszystkich bardzo serdecznie już w szóstym odcinku z Lego The Hobbit. W ostatnim odcinku sobie skończyliśmy... W ostatnim odcinku skończyliśmy sobie na tym, że Thorin znalazł strzałę, w orku znalazł strzałę elfów. Thorin. Czyli ten tutaj ludek, który teraz sobie skacze. Znaleźliśmy w orku strzałę elfów, to oznacza, że elfy są w pobliżu, a jak wiadomo z proloka to, który oczywiście pewnie oglądaliście, z proloka jak wiadomo, krasnoludy nienawidzą się z elfami. Więc idziemy, słuchajcie, sobie do następnej misji. I to, słuchajcie, idziemy do Rivendell. Tak, do Rivendell, do krainy elfów. Nie takiej dosłownej, jak widzicie są orki. Więc tutaj, no. W ogóle możemy włączyć dźwięk, bo to nie jest przeciwne, więc włączmy sobie dźwięk nie na 100%, tak malutko, tak może być raczej. Więc jak widzicie, jesteśmy u Erlonda, czyli u elfa, jesteśmy u elfów w Rivendell. Mam nadzieję, że ta misja będzie super. Wszystkie misje są super. Tutaj Azog, tutaj będzie Azog, słuchajcie, Azog, któremu rączkę, który nadal nie ma rączki, tyle lat, a on nadal nie ma rączki. Ale już ma nową, zobaczcie, ma nową. <laughs> Co jest? On chce głów krasnoludów. Jak słuchajcie, oglądaliście film, łapka w górę. Czytaliście książkę, łapka w górę. Jeżeli nic nie robiliście z Hobbitem, łapka w górę. Jeżeli wam się nie podoba Hobbit, łapka w górę. Jeżeli wam się podoba, łapka w górę. Jeżeli wam się podobają misje, łapka w górę. Jeżeli nienawidzicie Hobbita, łapka w górę. <laughs> Możecie napisać również w komentarzu, jaki najbardziej wam się z krasnoludów, jaki najbardziej wam się krasnolud podoba. W moim przypadku jest to Thorin, Dębowa Strzała, tym co teraz gramy. Więc słuchajcie, idziemy sobie dalej.
Ej, gdzie są w ogóle te klocuszki? Gdzie są magiczne klocki? Gdzie my mamy iść w ogóle? Okej, słuchajcie. Musimy gdzieś iść. Na razie nie wiem gdzie, bo nam się nie pokazują klocuszki. To są jakieś misje poboczne, ale ich to nie będziemy na razie robić. Będziemy jedynie robić fabułę, a w serii na 100%, bo taka seria będzie, to na pewno misje poboczne będziemy robić, jak i całą grę na 100%. Odblokujemy wszystkie postacie i zaczniemy nagrywać kolejną grę. Więc naprawdę to jest... O, jest nasz ten. Są nasze klocuszki. Więc słuchajcie, idziemy do następnej misji, już do szóstej. Byliśmy w Rivendell. Tam mieliśmy cutscenkę, gdzie znaleźli tą mapę. I teraz, słuchajcie, możemy iść dalej do następnej misji. Nie wiem na razie, jaka ona będzie, bo no nie wiem, po prostu nie wiem. Jestem bardzo ciekaw tej następnej naszej misji, jaka będzie. Więc możecie stawić łapkę w górę, jak się tak samo jaracie, albo się nie rajacie, jak jaracie jak ja. <laughs> Możecie stawić łapkę w górę, jak się jaracie, łapka w górę, jak się nie jaracie. Tutaj jest potrzebny elf, a my nie jesteśmy elfem. Jakbyś nazwał krasnoluda elfem, to by się bardzo wkurzył, więc nie nazywamy Torina elfem, bo wtedy się wkurzy. A czy to można... Ej, można zabić to. Zobacz. <gasps> Zabiliśmy ją! O mój Boże. Ona się zrespawnuje. <gasps> Nie zrespawnowała się. Oh my god. To była chyba zła decyzja. To była zła decyzja. Oh my god, ja lubię elfy. Nie, to jest koszmar mój. Dobra, tutaj trzeba... Oh my god, nie. O, dobra. Już myślałem, że zginęliśmy. Idziemy gdzieś w głąb czegoś. Nie, idziemy do następnej chyba cutscenki. Z tego, co teraz tutaj rozumiem. Albo i nic nie rozumiem. To też może być bardzo rzecz dobra. Jak to dobrym można nazwać? Nie wiem. Ale dobra, tak, tutaj będzie kolejna scenka, cutscenka kolejna. Zobaczymy teraz, o co w niej chodzi. Okej. A, tutaj dopiero ta mapa. Tutaj dopiero tą mapę sobie zobaczą.
No właśnie, tylko wtedy mogą otworzyć drzwi. Niekiedy indziej. Muszą się kierować tą mapą. I słuchajcie, jest rozmowa Sarumana, Galadrieli, Gandalfa i Elronda. To jest Saruman. A tutaj Galadriela. Zobaczcie, jaka młoda. Coś gorszego niż Smaug? No nie sądzę. Nie ma nic gorszego. Ostrze Morgulu, właśnie. To jest ostrze takie, co Gandalf zdobył. <laughs> Nie, nie. Zniknęły krasnoludy. I co teraz Gandalf zrobi? Słuchajcie, gdzie te krasnoludy poszły? Pewnie za tą mapą. Zobaczcie, jesteśmy krasnoludami, hurra. Myślę, że je straciliśmy, będziemy Gandalfem. Gandalf jest stary. Nie, żebym nie lubił Gandalfa, bo go lubię bardzo. Ale tak to nie wiem, słuchajcie, tu jest bzdura. Tak długo. Dobra, słuchajcie. Więc idziemy do następnej misji. Idziemy do następnej misji. Zobaczymy, o co w niej będzie chodzić. Bo wreszcie mamy szóstą misję, wreszcie. Idą krasnoludy. <laughs> Idą chyba do gór mglistych. Tak, idą do gór mglistych. Więc chyba już wiem, co będzie następnym odcinkiem, siódmą misją w Lego The Hobbit. Chyba już wiem, albo i to nawet ta. Zobaczymy. Okej. Więc musimy teraz... O nie, bo mamy te na dwie jakby, tak? Mamy na dwie jak w Hobbicie. Na dwie, jak to się nazywa? Tutaj mamy na 100% też. Okej, możemy sobie tutaj wszystko zniszczyć. Słuchajcie, lecimy. A, tutaj jest nam... Nie, ten! Halo! Bofur nam jest potrzebny, bofur. Kurde, nie, nie ten. Kurde, no czemu? Okej. Zbieramy kryształy i jakieś tam różne jeszcze rzeczy. W ogóle ten bofur jest bardzo potrzebny z tego, co widzę w tej grze Lego The Hobbit.
Tutaj trzeba się... Nie, kto? O, Nori. Nori? Nori. Okej, teraz jeszcze ten. I teraz, słuchajcie, jeszcze ten. Okej, teraz, słuchajcie, może tutaj Bofur sobie przejść. Przez krasnoludy. Położyć to i słuchajcie, lecimy dalej. Na pewno teraz, słuchajcie, idą do gór mglistych. Jak dobrze pamiętam, tam coś w ogóle. A tam jest ciemność, a tam jest, słuchajcie, skrzynka. Ej, dobra, teraz się musimy zmienić w tego. O, w Bilba. I teraz co musimy? Ej, co teraz? A dobra. Poniszczmy sobie tutaj. Możemy sobie teraz pograć Bilbem ogólnie. Co teraz możemy zrobić? Ej, dwie osóbki. On i on. Połączcie się. Hop. Balin! Dobra, mamy mini zestaw pierwszy. Jednak można zdobyć mini zestaw. I też tak są takie darmowe. Tutaj jest nam potrzebny Dori. Okej. No, jak widzicie, akcja jest tutaj wielka. W grze, jak i w filmie, jak i w książce, jak i w ogóle w całej sadze. Dobra, teraz słuchajcie, mogą przejść nasi kompanowie dalej. Dobra, to idziemy sobie dalej. Czy tutaj wreszcie będą jakieś orki? W tamtym odcinku były orki, tutaj nie ma orków. Ciekawi mnie to. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Teraz, słuchajcie, teraz możemy tutaj wszystko załatwić i teraz... Kurde. O! Teraz zadziałało. Okej. Tutaj jest nam potrzebny Bofur. Bofur, mój kolego, weź tu przyjdź. Kurde, no czemu nie mogę? Okej. Zniszczyliśmy na samym skrawku. Tutaj coś trzeba zniszczyć, trzeba zniszczyć. Idziemy, słuchajcie, dalej, bo tutaj na pewno nam się Bofur przyda. Kurde, tutaj spadają góry. Nie, skały jakieś. To szybko tutaj niszczymy. Stąd, słuchajcie, spadamy.
O, no i widzicie, trzeba zniszczyć. O, pięknie, za pierwszym razem. A prosto nie było. Prosto nie było. A jakoś tak się stało. Oh my god, dobra. Nie. Co tutaj trzeba? Dla Golluma. Co teraz trzeba zrobić? Takie pytanko. Za bardzo nie wiem. Może na kompanów? Weźmy się na nich przemieńmy. A, tutaj trzeba, słuchajcie, skakać. Okej. Kurde, jednak tutaj coś trzeba było zrobić nimi. To tak jednak nie jest. Dobra. Chodź. Balin. Balinie. Ukochany. Hop. Balin do kańcza. Okej. Okej, teraz, słuchajcie, możemy tutaj jakby, z tego co rozumiem, tutaj sobie przejść. Tak. Okej, tutaj sobie, tutaj coś jakimś prądem trzeba coś zniszczyć, nie wiem. Coś tutaj błyskawicznego jest, to nie wiem, o co w tym chodzi. Nie dotykamy się. Tutaj jest, słuchajcie, kolejny 3 na 5. Warto wiedzieć. Warto, warto, warto wiedzieć. Tutaj sobie trzeba, słuchajcie, coś zbudować. Okej. Tutaj chyba trzeba będzie... O, właśnie nimi. Thorin. Teraz. Nie, co teraz? Gdzie to? Halo? Gdzie to trzeba teraz? Ty, bo nie wiem. Gdzie to teraz trzeba dać? Na dole gdzieś? Co? Ej, naprawdę nie wiem. Oni to muszą podnieść, ale nie wiem jak i czym w ogóle. Tutaj coś jest pokićkane. Tej... Może tam jest coś na dole. A, nie, a tam nie... Ej, tam są nasi ci. Tam są nasi kompanowie.
Może dwalinem. Może tam się uda... <gasps> Tak! O to chyba chodzi. Czekajcie. Tak, o to tam chodzi, to tam trzeba przejść. Trzeba tutaj było niszczyć dwalinem. Że też na to najpierw nie wpadłem. Że tutaj trzeba dwalinem, bo dwalin jest taki potężny, taki silny. Ja na to nie wpadłem, więc tutaj trzeba znowu... Tutaj trzeba ponownie... Nie, co jest? Co jest? Tutaj trzeba znowu stworzyć drabinkę dla kogoś, żeby mógł tutaj przesunąć wszystko. Więc przesuwamy teraz. Okej. Zobaczmy w ogóle, czy się nagrywa. Nagrywa się 16 minut. Wow, dobra. Kozacko. Kurde, musi mnie zawsze wywalić, jak to nie ten. Okej, tutaj teraz trzeba coś zbudować. I trzeba coś tutaj teraz z klocuszków pobudować, zbudować, zbudować. Cały czas się powtarzam, w tej grze się nie da nie powtarzać. Kryształy, te kryształy, te kryształy i to. Okej, wszystko mamy. Dlatego trzeba, słuchajcie, sobie zbudować hop, jakąś taką nitkę, żeby tutaj pomóc. Nitkę? Nie, jakąś taką trasę jakby. Dobra. Kryształ, kryształ, kryształ. Dobrze! Kryształ. Okej. Dobra, mamy jakąś podstawkę? Tak to można nazwać podstawka. O ja! Możemy teraz przejść. Możemy, słuchajcie, teraz sobie tym przejść. Super. Przechodzimy sobie, będziemy nimi grać. Ci są lepsi. Dobra, pomogliśmy naszym krasnoludom. Wchodzimy do gór mglistych, z tego co wiem. <laughs> To bitwa z piorunami. O mój Boże, co to za potwór? Wygrana. Co się tu dzieje? Ja pierdzielę.
Ale akcja. Znowu naszych... Co się tu dzieje? Ja pierdzielę. Ej, od razu sobie zapiszmy. Jak jest coś do zapisania, to to sobie zapisujemy. Co jest grane? My jesteśmy na jakimś potworze z kamienia. My jesteśmy na... Gdzie tu trzeba strzelić? Okej, tutaj sobie... No nie mogę! Okej, słuchajcie. Lecimy. Ja pierdzielę, ale tutaj... Co ten potwór robi? On nie ten rzuca. Ja cię! O kurde. Jeszcze też możemy zginąć. No, klasyka film lat 80. Przedstawia. Lego the Hobbit. Jak tu przejść? Jak tu w ogóle przejść? Czym tu w ogóle przejść? Dobra, sobie niszczymy. Co jest grane tutaj? Ja cię. Okej. Tutaj trzeba Dwalin, przesuń to, please. Dziękuję, panie Dwalinie, do usług. <laughs> Co się stało? Okej. I znowu będzie nie, teraz jest walenie. O mój Boże, w brzuch. To w nas walnął. W brzuchu jesteśmy, co nie? Okej, pokonaliśmy go chyba. Raczej. Dobra. Przestańcie się już chwiać. Lecimy sobie dalej. Tutaj trzeba gdzieś znowu strzelić. Tylko gdzie? Tutaj sobie hop. Hop. Weź tam skocz. O! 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 Może teraz coś strzelić. Kurde, nie da się. Nieźle. Oh my god. Straciliśmy szansę. A w tamto trzeba było strzelić. Ja. Dobra. No czemu ja nie mogę trafić? Weź tam traf, Dwalin, okej? Znaczy ja. Weź ja traf. Nie, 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 nie w niego. Czy naprawdę muszę być... Ori, to ty. Przez ciebie.
Może tam po prostu wejdźmy. O, to jest dobry pomysł. Będziemy mieć z bliska. Że też na to nie wpadłem. Hop. Dobra. Budujemy. Hop, hop. Ej, weź tu, przyjdź. O, Dori, Dori, Nori, Orin. Sorin, Blodin. Gloin. Lecimy! Dori. W niego szansa. Wiecie, takich kilka krasnoludów jest naprawdę potrzebnych w tej grze. O, drugi ten. Znowu jakiś atak. On chce nas wyrzucić. Nie, nie. Okej, teraz możemy przejść szybko, szybko, szybko. Przechodzimy. I pada deszcz, będziemy cali chorzy. Hop. No nie mogę skończyć.
Nie, już za długo, już zupa stygnie. Proszę do obiadu.
No nie mogę skończyć.
Ja nie będę drugi raz zupy podgrzewać.
Okej. O, teraz to możemy, słuchajcie. Hop. No wreszcie się przestań chwiać. Przestań się chwiać, kurde. Możemy już? O, dobra. A tutaj potrzeba dwóch. No co jest? Czemu mnie tak odpycha? Czemu mnie tak odpycha? Czy my wreszcie możemy skończyć tą misję? Co się tu wyprawia?
O kurde. Uciekajcie! Krasnoludy! Dobra, udało się. A nie, nie ma Bilba. O kurde, co teraz? Hej, co teraz? Co się wyprawia, kurde.
Odejdę i wyłączę.
Nawet na to trzeba było? Dobra, chyba kończymy już, nie wiem. <laughs> Co jest? Do parasolki? A nie, nie ma parasolki. Właśnie, muszę znaleźć... Okej, skończyliśmy misję. Górą i dołem. Co jest? Dobra, to sobie pominiemy, to sobie pominiemy. Mini zestawy są dwa, to też sobie pominimy, bo to jest długie. Okej, kolejne klocki. Dziękuję wam za to oglądanie. Cześć.